Jeszcze na punktowej coś się zrobi.
Bo on jest dosyć potężnie działający. No gdzieś tam leniów las.
Po portrecie na to?
Na razie. Okej.
Co to?
Te kity na twarz.
Nie, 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 żadne kity. Nie ma żadnych kitów. To? Czekaj, ja nie wiem, czy tam jeszcze.
20 to nie wiem,
To za mały ten drut? Nie. A głowę do góry troszkę. Światło. Okej, dobrze, jedziemy tak jak jest. O i teraz właśnie jest ta dziura w tej wnęce paskudna. Dobra. Marysia, zaś...
wiedział, że coś takiego jest.
Tu mam dwa takie.
Tak.
Zawsze można powiedzieć, że do mnie się nie zadzwoni, a zawsze można wysłać telegram do zamku.
Dobrze. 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 Robię. Dobra. Ja na tyle mocno, ale wszystkiego.
Aż nie mam zegara.
Wiesz, ile jest zdjęć, Marysia? W tej chwili?
No.
Na co?
No na pracownię dla Pirsa.
Ja kombinowałem też, żeby zrobić w ogóle taki koncert.
Musi gdzieś grać na...
Żeby pani się przesunęła trochę do przodu, ale wtedy będzie ucieczka od światła pewnie, nie? Jeszcze jest tego światła tam gdzieś trochę? Troszkę mniej uśmiechu. Okej, robię. No nie, one mają pewną technikę sceniczną, ale aktor pozbawiony kwestii i
A ja proszę pana to króliczka.
Dobra,
gestu się bardzo niepewnie czuje.
Tamas odpocznie, Tamas odpocznie.
Już? Nie, ja mam pociąg. Już nie będę mówić, dobra.
Właśnie. Nie, ja myślę, że powinno wystarczyć, że tu już będziemy coś z tego mieć.
Wie pan, co ja myślę nad tym, że pani skoro o tym ale nie wie, ale na przykład
Yes!
To dobrze.
tutaj dla
Dziękuję panu.
Mikrofonów do gitar akustycznych. Wiesz, jak to wygląda?
Punkciak z dużą kamerą właśnie, że można z nim wszędzie wleźć. Dobra. Dalej biorę ten sam. Myślę, że na pewno, że z całą pewnością, całą tego. I teraz ten cały cokół zaczyna bolić. Tu blokuj, to jest niepotrzebnie tyle tego. Tego w ogóle nie ruszaj, wiesz?
No, znacie historię o tym, jak
Odblokuj to i...
Dobrze?
Dobra. Okej. O, bardzo dobrze.
to Polskie Królowe.
Teraz tak. Stań. Buźka w górę lekko. Tak. Troszeczkę bardziej profilem do mnie.
Tak?
Buźka wąsa, tak?
Nie. Bliżej do mnie, tak.
Państwo malarstwo czy modernistyki znacie? A to taki moderniści.
Po prostu, znaczy we dwóch, jeżeli siedzimy, to się mieścimy
Ja wiem, siedzicie sobie nawzajem na głowie.
Tak,
Bo bym chciał, że tu będzie kontra z tyłu taka świeciła, żeby trochę tego dymu było dookoła ciebie, żeby trochę taki zrobił ten. Dobre? Okej.
Na stojąco.
Na stojąco. Ja będę to robił stąd. Tu będziesz miał takie światło z tyłu jadące, bo to musisz całkiem...
Szarika, szarika.
Jak ci wygodnie. Ja wszystko ci powiem, nic się nie martw.
Teraz tak, musisz tą lampą uciec w ogóle za te drzwi. Chyba. A stań tu, gdzie stoisz. No, a spróbuj teraz ją zaświecić. Tutaj, na próbę najpierw zaświeć byle jak. Aha, dobra.
No.
Dobra, teraz tak, panie Wojtku. Jeszcze był tak uprzejmy. Czekaj, czekaj, nie, cofnij, nie, stój, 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 bo ja muszę to światło doświecić. Cofnij troszkę lampę w swoje prawo. Ile tam było? 8 1 ósma?
Nie, na 8. Na 400?
Tak. No, na buźkę.
Ja mam na 8, 1 30.
Co? Okej. Mamy trochę mało światła.
Ale coś nie pamiętam.
Co? Tu ci nie może grać, bo ci świeci światło.
No.
Świeci. Dobrze, bardzo dobrze.
Dobrze.
Być opartym?
Tak, tak, tak. Co?
Opartym czy nie?
Możesz być oparty, możesz nie być oparty, to nie przejmuj się tym. Dobrze, bardzo jest ładnie. Tylko żebyś to pamiętaj, to światło jest dość ważne. Przesuń troszkę światło.
No, w lewo.
Czekaj, czekaj, nie, czekaj, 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 dobra, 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 Piotr, bardzo dobrze, wypuść trochę dymu. Trzymaj papierosa przy ustach, nie martw się. Tak. Dobrze, tylko nie masz światła na twarzy. Papieros przy ustach. Dobra, dobra, robię. Dobra, daj mi drugi aparat.
Lecę ze światłem.
Nie wiem, sam nie wiem co. Przesuń to trochę w prawo, światło. Dobra. Puszczaj te dymy, puszczaj. Puszczaj te dymy, tak. Świetnie, świetnie, bardzo dobrze, wszystko jest w porządku. Nic się nie przejmuj. Robię. A spojrzyj na mnie, Piotr. Dobra. Dobrze, to by było w tej sytuacji, ale teraz jeszcze trzeba to samo zrobić.
Wpadł mi dym do oczu.
Nic nie szkodzi. Pokaż oczy, bo masz ładny dym. Robię. Zamknąłeś oczy akurat. Dym jeszcze.
Dobra, ja czekam, aż on się ułoży, wiesz? Dobra. Okej. Teraz musimy zmienić film, wyłączyć. Tak, i skręcić troszeczkę do mnie bardziej.
Właśnie żartowałem, bo dyrektor się do wszystkiego doczepiał, wiesz, dopieprzał.
Tak jakby tu było widoczne. O, dobra. Panie Wojtku, to światło nie odkładaj. Tak, dobrze, dobrze, okej. Dobra, dalej, następne robię, bardzo dobrze.
Dymu nie wypuszczaj.
Wypuść jeszcze raz. Tak, dalej nie odkładaj papierosu bułki, dobrze. W porządku. A teraz Piotr, skręć głowę do mnie bardziej. Tak jakbyś coś nie tutaj gadał. Dobra, okej. I popatrz na mnie, popatrz, popatrz.
No.
Miał jakieś pretensje.
Dobra, a teraz jeszcze zmienię
No nie umie palić, no nie pierwszy raz w życiu pali, to dlatego.
Umiem, wszystko jest dobrze. Tylko on jemu się papieros skończył, jeśli zdążył, daj mu. Dobra, a do mnie z sympatią. Dobra, robię. W porządku. Ci będziesz tak mieć, żeby już było na 100%. Słuchaj, ja się jeszcze chcę zmusić, Piotr, do jednego wysiłku.
No.
Dobra, dobra, dobra.
Pani Mady gratuluję
Dobra,
No
pani.
robię, stop.
tak.
Tak pięknie zrobił scenografię, weszło pan spektakl.
Fajnie, bardzo dobrze. Okej. Bardzo dobrze.
Już?
Czekaj, nie wiem czy już, ale teraz... Czekaj, no popatrz tak jak patrzyłeś przed chwilą. Cudownie. Podnieś głowę wyżej troszeczkę, bo cień masz skryty na oczach. Troszkę głowę musisz wyżej podnieść, Piotr. Tak? I popatrz na... Ja bym jeszcze chciał coś zrobić.
Walczy ze snem,
To było lepiej. Tak, i popatrz do mnie. Skręć głowę do mnie bardziej. Tak, o, świetnie. Robię, uważaj. Okej.
Ptaszek leci. <laughs> Nie, nie chcę oglądać.
Artysty wielkiego. Oczko do mnie, nie śpi, nie śpi. Błagam cię. <laughs> Już masz dość?
Od początku.
Już od początku masz dość. Zrób to dla mnie po prostu. 7 klatek mamy zrobione.
No.
No jakbyś tylko jeszcze oczko otworzył, to już by było dobrze.
No jak można z otwartymi oczami spać?
Dobra, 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 dobra.
<laughs>
Dobra. Chyba ci damy już spokój, bo zdaje się więcej z ciebie nie wykrzeszymy dzisiaj.
Nie.
Prawda? Ale przyjdziesz...
Tak.
Przybieram.
Małgosiu? Albo, aha, jeszcze jak już są tutaj. To jeszcze zróbmy, jak już jesteś z Kaziem i z Małgosią, dobrze?
Ty wziąłeś środek nasenny? Zaraz koniecznie cały czas kabaret.
A nie przeszkadzają pan?
Piotr.
Dobra, Kasiu jest świetny, w porządku, dobre masz światło, dobra, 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 robię. Możesz być smutna, bo ty chcesz być smutna. Tak, świetny jest Piotr, bo się śmieje przez sen, ale teraz Piotr, otwórz oczko raz do mnie, dobra? Panie Piotrze, otwórz oczka do mnie raz. Raz.
Pobudka.
Tak, już robimy i uśmiechnij się troszkę. Robię. Dobra.
Dobra?
Tak. Ale wiesz, że cię mało widzę, bo się przekręcasz mi głowę, wiesz? Musisz do niego wjechać poziomo.
To nie da się, tak?
Tak, tak, no bo nie pochylaj głowy w lewo.
Może będę też szeptać do uszu.
Dobra, możesz mu szeptać do ucha. Dobra. Tak, tak, bardzo dobrze.
Idziemy tyle.
Co? Jakby się dało. Będziesz pamiętał? Małgosia, będziesz pamiętał?
Ale żeby w czwartek jeszcze Piotr przyjdzie.
Tak, czwartek będzie Garycka Piostra.
Tak? Dobrze.
No.
Czy ja ich znajdę jeszcze?
I co?
Gdzie
Nie, o Piotr się z nim niech on będzie kontaktował, tylko
Ja oczywiście.
Tu z Janikiem jest...
tylko nisko.
No właśnie.
Wiesz, aparat robić z dołu w
A Kazik, a my co, my jutro?
Słucham?
górę.
No. O drugiej.
Po drugie.
A my... Tu mam cienie? To mogę wziąć te włosy.
Tak, tak, tak. Odrzuć może te włoski w bok, wiesz? Bo one ci robią cienie na policzkach. Niedobrze.
Ty też?
Ten też, tak. Dobrze, i teraz jest bardzo ładnie. Teraz tak, Małgoś. Uważaj dobrze. Podnieś głowę w górę troszkę i skręć ją w tamtą stronę. Nie, pardon.
Tamto?
Tą, tak. Teraz dobrze, dobrze, podnieś górę. O, i to jest to. Tam jest wasza publiczność w tej chwili, dobra? Bo ja was muszę ustawić do świata. Jeśli ma aparat na usta. Dobra, już mam tam halo. To. Proszę bardzo, jeszcze raz to samo. Wszystko jest świetnie. Bardzo dobrze. To co, myślę, że to powinno być. A słuchajcie, nie macie żadnego pomysłu na jeszcze jakieś zdjęcie?
Znaczy ja się jeszcze nie stop.
Lecisz? Patrz, jak świecę. Dobrze. Tak, tak, ja ci powiem, ja ci powiem, ja ci powiem. Tylko że tu nie ma światełka. Czekaj, czekaj, czekaj. Musisz przekręcić to, bo ten szpros.
Tak?
Nie, wiesz dlaczego? O, właśnie. Bo to nie? To się zrobiło całkiem dziwnie ładnie. Taki jakiś... Spróbuj, ale nie wiem, czy mi tam schowasz tak.
Przełamie
Tylko żebyś się nie poparzyła. Masz zawinięty kabel za statyw.
Oj, to nawet Dla kogo?
Akurat to. Tak, dobra. Dobra, ci robię.
Dla babci czegoś? To do orkiestra się
Bardzo ładnie. Dobra, a bardziej wyprostowane? Tak jak jest w tej chwili.
Odwołajmy swego serca wyjątkowe życie, które błądzi gdzieś. Wrócą ptaki, które z gniazda strącił zimny wiatr.
Całkowicie jestem z tobą, się już przypominam. Dobrze. Ola! Dobra, tak.
Nie pozwólmy, aby ogień w naszym sercu zgasł.
Do mnie, do mnie!
Powitajmy roku czas. Wiesz co mamy, wiesz, że w Warszawie szepcze. I wszyscy śpiewają.
Tak,
Ja to grałem,
I? Na razie nie czekamy na panią.
Odwołajmy swego serca wyjątkowy stan. Niech się różny płaszcz.
Lampka by się przydała.
Które z gniazda strącił zimny wiatr.
Marysia! Trzymaj lampę w ręce, będziesz bardziej operatywna, wiesz?
Które z gniazda
Może troszkę w prawo. Ola, troszkę w prawo, bo ten szpros idzie przez dwa.
Dobra? Znam. O, bardzo podobne, tak.
Już nie? Nie, to jest sondaż.
Tak, to bardziej nawet podobne.
O!
No kto?
Zgaś, Marysiu, na chwilę. Muszę zaczekać, aż oni staną.
Dobra, będziemy się umawiać, wiesz.
Uważajcie, Olu, troszkę w tamtą stronę, bo ten szpros mi idzie tu przez twarz prosto.
Mhm. Bardzo się cieszy.
Dobrze, i do mnie buźka, do mnie Ola głowa, tak, nie, nie. Tak, mniej więcej tak. Uważajcie, robię.
Robert, liczyłem na ciebie.
Dobra. Dobra, jedziecie dalej.
Wracały jakieś reszty wracały.
Zapal tą bombę.
Ona
Lekko.
No pięknie.
To co próbujemy?
Teraz tak. Musi być na twardy. Dobra. To nie, ty jesteś w porządku. Dobra, uważajcie, teraz nie ruszajcie się. Chwilę. Robię. Dobra. Teraz jeszcze jedno. Dobra. Dobra, jeszcze jedno zrobimy na wszelki wypadek. Nie. Wszystko. Dobrze, żebym miał z czego wybierać po prostu.
Uważaj, bo się sprzęga.
Dobra. Dobra, Aniu, to musi być precyzyjnie. Dobra, on się może trochę ruszać, ale Ani nie. A głowa w lewo, w lewo, w lewo głowa. W lewo głowa.
Głowa w lewo, oczywiście.
Tak, no bo inaczej będą wszystkie światła. I na mnie spojrzenie. Tak jak jest w tej chwili. Jeszcze w lewo głowa.
A ja w dół, tak?
Prawo. Jeszcze w prawo, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra, i teraz do mnie. Tak, dobra, tak robimy. Okej. To mamy. Dobrze, dobrze, jeszcze teraz sobie grajcie, możecie się ruszyć.
Proszę bardzo.
Z Robertem.
Chyba jest jeszcze. Czy masz jakieś 4 sasa? Masz jakieś 4 sasa więcej? Co? Dobra. Ja ostrość ja, tak. Czekaj, zaraz, zaraz zobaczymy. Dobra. F4, 6, 40. Tak, dobra, już wszystko wiem. Ustawiam ostrość. Wymyślam, tylko będę patrzył, co on robi. Dobra, okej. No. Co, nie mogę? Nic nie ruszam. Tylko tu i tu. Dobra.
Ty jesteś świątynią, jak ziarno dobrą nowiną.
Jesteś świątynią, jak ziarno dobrą nowiną.
Okej. Teraz robimy.
On brzydziej brzmi niż ten stary brzmiał w tej chwili. Także nie wiem, on powinien to wziąć te młotki po prostu wszystkie ponabijać na nowo.
Bardzo dobrze.
Paszli.
Nie, no idziemy, jest przewodem.
No.
Trochę inteligencji.
No. Musi być jakaś mina, bo to inaczej jest taki tekst.
O!
Dobra.
O!
To nie wysuwaj szczęki, bo pomyślą, że to ja.
Dobra, robię. Dobra, jedno jest. Rób, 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 to wszystko może być.
Zaczesz se tutaj kudły za ługo chociaż.
Rób, rób, rób.
No nie, nie popatrz.
I co się dzieje dalej? Wszystko jest tak? Uwaga, minutkę się wyrobić. No uwaga, robię i ten wzrok do góry bym wolał, żeby on szedł tak. Pysznie. Cudnie, dobrze. Nie, to musi być trochę zgryzy w tym wszystkim.
No, Anka jeszcze nie dojdzie.
Bo
Wrócić ci ją? Wiedziałem, że się coś zaczęło.
Tak, teraz tak.
Nawet skoczę 1,5 metra w górę.
A jeżeli się pije?
Pis drugi pis, trzeci pis, piąty.
To?
Jak się pije?
To ja właśnie robię torcik.
No jak to?
Żeby mnie nie bił.
No.
Podchodzi facet do
Żeby nie bił.
Po prostu coś takiego i spojrzcie na nią troszkę, dobra?
taksówki i mówi, ma pan duży bagażnik? Duży.
Aniu, ale to światło, tak.
Zmieści się torcik na butelka piwa? Tak.
Może być lubieżne, może. Spróbuj kontrę, jakąś.
Na sali się zrobiło takie.
Może być to polowanie, ale podelicza musi być niżej.
Ty mnie Wersji uczyć nie będziesz.
Dobra, tak jak jest w tej chwili, okej. I nie ruszajcie się, błagam.
Tak?
Niżej podełnica, Aniu, niżej. To jest prosto na twarzy Zbyszka Podlenica.
Tak, to bardzo dobrze.
No to nie jest.
Naprawdę. No.
Dobra, proszę mi, twarz ma być tam, gdzie była, do światła.
Teraz zaraz. A gdzie była?
Tu, o.
Żeby
No.
Brawo.
Nie mówi się.
Jest.
No poza tym wiecie co, no zamiary zamiarami, a realizacja bywa różna. No.
I światło. Dobra, jest, dobrze, dobrze.
<laughs> Tak, rozumiem.
Dobra, dobra, dobrze.
Nie, ja już nie, warstw na górze.
Okej.
Nie wiem, o co chodzi, ale
Dobrze. Tam się nie powinno robić na bardzo wysoko w filmach.
już ja się z tego
Ja też mam, ja nie też nie kochany. On nie kochany, ja nie spajam nic.
No. Więc słuchajcie, Piotr Janina, Piotr, Piotr, Piotr Zbyszek.
Ja odpowiadam tylko za swoją muzykę.
Po czym robimy ten układ, dobra?
Możemy zrobić zdjęcie scenariuszowe.
Dobrze,
Prościej
Na brodziki.
Wszystko się fajnie. Teraz tak.
Ja już się fotografowałem, więc
Co?
O Jezus.
Tu.
Dużo.
Dobrze.
Ile?
Co ja mam robić?
Nic, ja ci nic nie rób, po prostu.
Bałem się go.
Tak, zrobię Anince tak, wiesz? Tak.
Co?
Ja tak zrobię Anince.
Nic, po prostu sobie siedź.
Uśmiechnij się ładnie. Nie, nie. Ja tu jestem, tu, okej.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Nic, Piotr, nie chodzi. Dobrze, śliczny jest. Jeszcze się tak chwilę powiesiałeś. I bardzo dobrze. Panie Janina, proszę spojrzeć na Piotra.
Za górami, za lasami.
Piotr? Tak, już stój.
Lepiej jak się kłócić
Dobra jest, bardzo dobrze, robię. Stop. Piotr, do mnie kichnij, tak jak jest, fajnie.
To nie chodzi.
Dobrze, popatrzcie jeszcze obydwaj na mnie, dobra? Już dobrze, dobrze, Piotr, ty się nie odsuwaj, tak jak jesteś. Ale na mnie się masz patrzeć, a nie na Pana Boga.
Nie wiem, tak kompletnie nie znam.
Robię. Dobra. W tej chwili po głowie pana Preisnera.
Taki ekstra.
O, tu, dobrze, bardzo ładnie.
Nie,
Jeszcze bliżej troszkę do Piotra chodź. Do Piotra i teraz tamtym światłem przejedź.
A słuchaj, go zupełnie zrobi Se szlają czy dwóch pół roku.
Dobrze, robię. Doskonale.
Łagodny ten pan Łagocki.
O, świetnie. Nie, już, bardzo ładnie. A teraz pan jest gdzie? Tu? To troszeczkę bliżej. O, bardzo ładnie. W porządku, w porządku, bardzo dobrze.
O Jezus! O Jezus! A co za świństwa! Od tyłu Piotr!
Dobra, uważajcie. Olu, nie odchylaj głowy do tyłu bardziej. Dobra.
Ojej.
Dobra, dobra, do Piotra.
Straszne rzeczy po prostu.
Dobrze, dobrze.
Ja się wypisuję.
Bardzo ładnie, robimy dalej.
No Jezu, jaki człowiek. Musi
Że ja takich zdjęć nie mogę zrobić podczas kabaretu. Bo ja nie mogę. Dobra, dobra. Okej. Które mogą mieć taki charakter, jakby była jakaś próba, jakbyście coś próbowali, no jakbyście wszyscy się, to nic, to nie ma żadnego błędu.
No to siema.
Jak zegarek. O, i to jest świetnie właśnie. Bardzo dobrze. Okej. No i nagle wszystko poszło szybko.
Właśnie nie chce się.
Już nie.
Właśnie nie wstyd.
Ostatnie było zrobione. Dobrze.
B.
Proszę, żeby nie był cięty.
Jak będzie wstrętne, to ja go i jego wetnę.
To dwa słowa. Tak. Tak. Oni pukali,
Mhm.
Leszka, to nie rozwiązuje krzyżówki, jak ja im dam.
Ja nie kocham.
Ja mówię.
Żebyś to światło łapał, ale nie tak całkiem.
Ale ja miał mi brodę ostrzyc te.
Nie, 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 nie tak strasznie do góry, tylko tak, żebyś w oczach miał reflektor.
Ostrzyk miał mi brodę.
Nie masz
Dobrze, dobrze, bardzo ładnie.
Miał mi ostrzyc brodę, to nie Grześ.
Stój, stój.
Godziny chodziłeś, mogłeś jeszcze
Ja lubię, jak ty jesteś troszkę do przodu.
Smutny jesteś, śpiący jesteś.
Dobra, pokaż się.
Nie.
Piotr dostałeś od Suchockiej.
No nie.
No ciesz się. Żelanowski przyjeżdża, smuć się.
Tak.
Kto przyjeżdża? Zacząć?
Żelanowski, smuć się.
Przesuń tam.
Biedna Suchocka nie może mieć z tym związku.
Dobrze.
Wątróbka się powiększa, ciesz się.
Przecież mnie.
Pomniejszyła o 5 cm, już możesz pić.
Co?
Pomniejszyła się o 5 cm, możesz pić już.
Nie, ja jeszcze tylko półtora na siebie.
Ale wyobraź sobie, że się pomniejszyła o 5 i możesz pić już.
No tak, a półtora tylko ma się albo rozpada.